Kiedy przedstawiam historie kryminalne, które wydarzyły się w niewielkich miejscowościach, zawsze łączy je jedno. Społeczeństwo, które doskonale zdaje sobie sprawę z tego, co dzieje się u sąsiadów. To właśnie w małych miejscowościach społeczność jest hermetyczna i trudno dowiedzieć się czegokolwiek, choć wewnątrz niej każdy doskonale wie o problemach sąsiadów. Czy to możliwe, że przez kilka lat nikt nie wiedział i nie zareagował na to, co działo się w jednym z domów w miejscowości Czerniki w województwie pomorskim? To właśnie tam wydarzyła się jedna z najokrutniejszych zbrodni w ostatnim czasie. piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku policja wkracza na posesję należącą do Piotra G. pięćdziesięcioczteroletni mężczyzna zamieszkuje tam wraz ze swoją dwudziestoletnią córką Pauliną oraz jej dwudziestoczteroletnim bratem Damianem. Jak się okaże, rodzina skrywa sekret, który zelektryzuje całą Polskę. Paulina G. od kilku lat odbywa praktyki w jednym z lokalnych sklepów. Jej współpracownicy zaczynają podejrzewać, że kobieta może być w ciąży, choć ta wielokrotnie zaprzecza. Tłumaczy, że jej stan spowodowany jest chorobą, z którą od pewnego czasu się zmaga. To jednak nie usypia czujności kobiet, z którymi pracowała. Szczupła dziewczyna zaczęła przybierać na wadze i wszystko wskazywało na to, że ukrywa stale rosnący brzuch ciążowy. Według świadków dwudziestolatka tłumaczyła swój stan torbielem na jajnikach. Jednak dla wprawionego oka ludzi, którzy widywali ją codziennie, historia nie trzymała się kupy. Kilka tygodni temu Paulina udała się na urlop, a po jego powrocie po ciążowym brzuchu nie było już śladu. W zamian za to pojawiły się oznaki świadczące o tym, że urodziła dziecko. Znajome z pracy zaczęły zwracać uwagę na jej nietypowe zachowanie. Często odpoczywała, miała bóle typowe dla kobiety po porodzie. To sprawiało, że ludzie zaczęli baczniej ją obserwować. Okazało się, że kobieta maskuje więcej objawów, jak chociażby ukrywanie wydobywającego się z piersi pokarmu. Pewność co do tego, że Paulina urodziła dziecko, pojawiły się w momencie, kiedy pozostałe współpracownice zauważyły wiadomości, jakie wymieniała ze swoim ojcem.
Z tych wiadomości można było wywnioskować, że kobieta dopytuje o stan dziecka, na co ojciec odpowiada, że to ciągle płacze. Wtedy jedna z nich postanowiła zgłosić sprawę do opieki społecznej oraz na policję. piętnastego września funkcjonariusze policji weszli na posesję, na której mieszkała rodzina G. Przy wykorzystaniu psa tropiącego wyspecjalizowanego do poszukiwania zwłok oraz z najnowocześniejszym sprzętem do penetrowania terenu w technologii trzy D rozpoczęto przeszukanie domu. Ze zgłoszenia jasno wynikało, że kobieta najprawdopodobniej była w ciąży, wszystko na to wskazuje, że urodziła to dziecko, ale noworodka nie ma. To wzbudziło podejrzenia zarówno u jej koleżanek z pracy, jak i sąsiadów. Zaniepokojeni całą sytuacją byli również funkcjonariusze, którzy postanowili sprawdzić doniesienia. Te okazały się słuszne. Już podczas pierwszego dnia wykonywania czynności służbowych w piwnicy jednorodzinnego domu ujawniono zwłoki dwóch noworodków. Dom, w którym mieszkała rodzina G, był znany jako jeden z najbardziej zaniedbanych w okolicy. Okalała go siatka, za którą widać było zaniedbany ogród. Sam dom nadawał się do kapitalnego remontu. Nie był otynkowany, składał się z kuchni, łazienki i kilku pokojów, w których niegdyś mieszkała dość liczna rodzina. Policyjni technicy kryminalistyki dokonali szokującego odkrycia. W piwnicy budynku zakopane były dwa ciała. Warto nadmienić, że nie była to betonowa posadzka, a klepowisko, co ułatwiało zadanie śledczym. Biorąc pod uwagę, że zgłoszenie dotyczyło Pauliny G., ta została zatrzymana. Jednak jak się zaraz okaże, dwa ciała noworodków zakopane w ich domu to nie jedyny sekret, jaki skrywali. Bowiem następnego dnia, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, policja natrafia na kolejne ciało noworodka, również zakopanego w piwnicy. Sytuacja była dramatyczna. Trudno sobie wyobrazić, że rodzina mieszkała jak gdyby nic się nie stało, wiedząc, że pod podłogą ukryte są trzy ciała. To było jedno z wielu pytań, jakie stawiali przed sobą funkcjonariusze.
Szybko wyszło na jaw, że we wsi panowała zmowa milczenia. Ludzie od lat plotkowali, że w tym domu nie dzieje się dobrze, ale o swoich podejrzeniach nie każdy mówił głośno. Sąsiedzi w większości przymykali oko, żyjąc ze świadomością tragedii, jaka rozgrywa się niedaleko nich. Piotr G. piętnaście lat temu pochował żonę. Kobieta zmarła, zostawiając dwanaścioro dzieci i męża. Według relacji świadków, którzy znają tę rodzinę od lat, nigdy nie było między nimi dobrze. Kobieta miała nadużywać alkoholu, a mężczyzna znęcać się nad nią psychicznie i fizycznie. Po jej śmierci swoją uwagę skupił na córkach. Z biegiem lat dzieci zaczęły dorastać i większość opuściła rodzinny dom. Została Paulina, jej starsza siostra i brat. To wtedy ojciec miał zainteresować się starszą dziewczynką, zrzucając na nią obowiązki pani domu, włącznie z zaspokajaniem jego seksualnych potrzeb. Z ustaleń medialnych wynika, że starsza siostra Pauliny nie godziła się na to, czego oczekiwał ojciec. Jednak ten miał zmuszać ją do współżycia, wykorzystując władzę rodzicielską. Wykorzystywał dziewczynkę, a ta wkrótce zaszła w ciążę z własnym ojcem. Dziecko urodziła, a poród odebrał Piotr G. Miał doświadczenie, bo w przeszłości osobiście odbierał w domu porody wszystkich swoich dzieci. O tej ciąży nikt nigdy miał się nie dowiedzieć. Dziecko nigdy nie pojawiło się w domu, a o tragedii dowiedziano się dopiero teraz, gdy ujawniono zwłoki. Po tych wydarzeniach starsza z sióstr wyprowadziła się z domu. Z relacji przedstawionych przez media wynika, że o tym, co się działo w jej domu, poinformowała ludzi, u których teraz mieszkała. Jednak dramat, o którym wiedziała, postanowiła wraz z domownikami zatrzymać tylko dla siebie. Zresztą nie tylko ona. Gdy w domu pozostali tylko Piotr G. i jego syn oraz córka, ludzie plotkowali, że ich zachowanie wybiega daleko poza granice w relacjach ojca z córką. Damian, syn Piotra G., miał poinformować sąsiadów o tym, co się dzieje w domu. Według jego relacji ojciec miał się nad nim znęcać fizycznie i psychicznie. Niestety nikt nie uwierzył albo nie chciał uwierzyć w jego słowa. Dziś ci sami ludzie zwalają winę na to, że chłopak jest chory.
Damian cierpi na niedorozwój i nie potrafi samodzielnie funkcjonować, ale to wszystko stawia kolejne pytania. Niepełnosprawny chłopak był pod nadzorem ośrodka opieki społecznej, a państwo wypłacało mu rentę. Sygnały o złym traktowaniu miały trafiać na biurko urzędników społecznych, a ci interweniowali jeszcze wtedy, gdy w domu mieszkała starsza siostra Pauliny. Informacja o niepokojących relacjach ojca z córką sprawiała, że do mieszkańców przyjeżdżała policja. Jednak córka Piotra G. zaprzeczała, jakoby plotki miały coś wspólnego z prawdą. Nie było też dowodów na poparcie zgłoszenia, dlatego funkcjonariusze odstąpili od czynności. Dziś okazuje się, że dziewczyna była tak bardzo przestraszona, być może zmanipulowana przez ojca, albo czuła wstyd. Dlatego tajemnicę swojego domu postanowiła ukryć przed światem, aż do teraz. Ale później takie same sygnały napływały odnośnie niezdrowej relacji Pauliny z jej ojcem. Oboje zachowywali się jak para. Sąsiedzi zdawali sobie sprawę z tego, że dzieje się coś niedobrego. Pięćdziesięcioczterolatek i dwudziestolatka nazywali się po imieniu, a czasami wołali na siebie kochanie. Bez zahamowań przechadzali się za rękę, całowali się, a niektórzy wspominali, że byli świadkami, jak ojciec klepie córkę w pośladki. Jednak mieszkańcy odwracali wzrok, udając, że problemu nie ma. Inni wspominali, że ojciec był niezwykle zazdrosny o swoją córkę. Każdego dnia przywoził ją na praktyki do wspomnianego wcześniej sklepu, a po nich odbierał ją i zawoził do domu. Jakiś czas wcześniej ogolił córce głowę na łyso, aby inni chłopcy się nią nie interesowali. W całej tej historii przerażające jest to, że Paulina na wszystko się godziła. Według relacji ludzi była zapatrzona we własnego ojca i nie pozwalała powiedzieć na niego złego słowa. Zachowywała się tak, jakby poza nim nie widziała świata, jakby był dla niej jedyną osobą na ziemi, na której jej zależy. Nie wiadomo, kiedy Paulina G. zaszła w ciążę po raz pierwszy. To badają biegli z zakresu medycyny sądowej, ale po stanie zwłok wynika, że stało się to znacznie wcześniej. Jedno z odnalezionych ciał było dzieckiem Piotra G. i jego starszej córki. Dwa kolejne to dzieci jego i Pauliny. Najmłodsze urodziło się około trzech tygodni temu.
Jak dzieci zmarły, tego nie wiadomo, bo trwają zlecone przez prokuratora badania. Jednak ze źródeł, do których udało mi się dotrzeć, wynika, że najprawdopodobniej przyczyną śmierci noworodków było uduszenie, ale tak jak mówię, to potwierdzą szczegółowe badania. Piotr G. i Paulina G. usłyszeli zarzuty. Mężczyzna oskarżony jest o udział w trzech morderstwach oraz usłyszał dwa zarzuty za czyny kazirodcze. Paulina G. usłyszała zarzut kazirodztwa oraz dwóch zabójstw. Oboje decyzją sądu trafili do aresztu, gdzie spędzą najbliższe trzy miesiące. Obojgu grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Przeważnie w takich historiach na jaw wychodzi wykorzystywanie dzieci przez ojca. W tym przypadku jednak trudno doszukiwać się przymusu ze strony ojca, choć nie możemy tego wykluczyć. Być może obecne zachowanie dwudziestolatki było poprzedzone biciem, znęcaniem się psychicznym, a nawet gwałtami. Ludzie, opisując Paulinę, nie mówią o skrytej nastolatce przestraszonej ofiary przemocy. Ma raczej łatkę wygadanej i pyskatej. To ona broniła ojca i zawsze stawała w jego obronie. Godziła się na wszystko, co działo się w ich domu. Czy była ofiarą syndromu sztokholmskiego? Być może z tym właśnie mamy do czynienia. Dziewczyna mogła być ofiarą swojego ojca już od dzieciństwa. Uzależniła się od swojego oprawcy, aż się w nim zakochała. Dla przeciętnego człowieka jest to sytuacja trudna do wyobrażenia, ale w tym przypadku właśnie z takim zachowaniem możemy mieć do czynienia. Gdyby była ofiarą świadomą i czuła się z tym źle, miała wiele okazji wezwać pomoc. Ona jednak według świadków nie zachowywała się jak ofiara, a jak równoprawna partnerka pięćdziesięcioczterolatka. Najprawdopodobniejszą hipotezą jest ta, która mówi, że kobieta, rodząc dzieci swojego ojca, który jednocześnie stawał się ich dziadkiem, obawiała się, że gdy prawda wyjdzie na jaw, ten odpowie za to prawnie. Dlatego, aby ukryć swój kazirodczy związek, postanowili pozbyć się dowodów, za jakie uznawali dzieci. Ze wstępnych ustaleń wynika, że te rodziły się żywe, choć najwięcej można powiedzieć o ostatniej ciąży. Odnalezione ciało należało do dziewczynki. Z pewnych źródeł wiemy, że dziecko urodziło się żywe i przebywało w domu co najmniej kilkadziesiąt godzin, zanim zostało pozbawione życia.
Niewyobrażalnym jest to, że ludzie przez tyle lat wiedzieli o dramacie tych dzieci i nikt nic nie zrobił w tym kierunku. Gdyby nie koleżanki z pracy Pauliny i ich czujność, sprawa być może do dziś byłaby owiana tajemnicą, a za kilka miesięcy doszłoby do kolejnego morderstwa. Ludzie pytają, gdzie w tym czasie była opieka społeczna, której obowiązkiem było sprawdzanie niepokojących sygnałów i nadzór nad rodziną, chociażby ze względu na niepełnosprawnego syna, który pobierał świadczenia z tego tytułu. Dziś wiemy o co najmniej kilku takich sygnałach, które miały docierać do pracowników. Między innymi działo się tak po wycieczce syna Piotra G., podczas której wyszło na jaw, że chłopak nie ma ze sobą nic do jedzenia i do picia, a ojciec dał mu na cały wyjazd tylko kilka złotych. To wtedy dwudziestoczterolatek miał wyjawić, że jest okradany przez ojca z renty. Innym sąsiadom opowiadał, że ojciec wyrzuca go z domu, gdy ma ochotę współżyć z własną córką. Jednak nikt nie reagował na te doniesienia. Jedna z mieszkanek wsi opowiada, że któregoś razu sama osobiście powiadomiła opiekę społeczną o niepokojących relacjach ojca z córką. Ale funkcjonariusze publiczni nie zareagowali w żaden sposób. Po tym jak media zainteresowały się tą makabryczną sprawą, władze gminy wydały oświadczenie. Oto jego treść. W związku z tragicznymi wydarzeniami ujawnionymi w dniu piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku informujemy, iż po uzyskaniu niepokojących informacji ze środowiska na temat rodziny mieszkającej w Czernikach, Ośrodek Pomocy Społecznej w Starej Kiszewie podjął możliwe działania zgodnie z kompetencjami. Skutkiem podjętych działań było złożenie do prokuratury rejonowej w Kościerzynie zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Jednocześnie podkreślamy, że Ośrodek Pomocy Społecznej w Starej Kiszewie każdorazowo reaguje na niepokojące informacje płynące ze środowiska. Ale prawda jest taka, że znów zawiedli ludzie. Gdyby ktoś zareagował, być może rozmiar tej tragedii byłby znacznie mniejszy. Dziś ludzie z niedowierzaniem kręcą głową, że rodzina jadła, spała i żyła w domu, w którym ukryte były zwłoki. Ale nikt nie posypał głowy popiołem, aby przyznać się do przyzwolenia tej tragedii. Bierne przyglądanie się temu, co działo się w tym domu, sprawia, że ci, którzy wiedzieli i milczeli, są współodpowiedzialni.
Ale kto tak naprawdę zawiódł? System, ludzie, a może strach? Przecież całkiem niedawno Polskę obiegła informacja o nauczycielce jednego z białostockich przedszkoli. Kobieta zauważyła na ciele swoich podopiecznych ślady wskazujące na przemoc domową. Szczególnie po weekendach dzieci były posiniaczone. Podczas rozmowy z nimi te przyznały się, że są bite przez rodziców. Kobieta powiadomiła dyrekcję, a ta zbagatelizowała sprawę. Bojąc się jednak o życie i zdrowie dzieci, nauczycielka postanowiła pominąć drogę służbową, bo do tej pory nie przynosiło to rezultatu, i zgłosić sprawę bezpośrednio na policję. Wtedy dopiero zareagowała dyrekcja. Miała sugerować, że ta sprawa nie powinna być rozdmuchiwana, bo to nie jest potrzebne. Sprawa trafiła jednak na policję, a ta odwiedziła placówkę. Wtedy dyrektorka miała zaprzeczyć, aby kiedykolwiek wcześniej wiedziała o tym problemie. Następnego dnia nauczycielka, która ujawniła problem, została zwolniona z pracy, a dyrektorka przeszła na emeryturę. Zatem kogo należy winić za zmowę milczenia? Czy system jest aż tak zepsuty, że cierpienie bezbronnych dzieci jest najmniej ważne? Jak zawsze czekam na wasze komentarze. Dziś już się z wami żegnam, a kolejny podcast opublikuję w najbliższy czwartek. Spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.